Cześć! Pewnie jesteście ciekawi, jak działa nasz pocisk, ale zanim z niego skorzystamy, musimy jeszcze dodać kilka potrzebnych elementów. Na samym początku przejdźmy do menu Edit i wybierzmy Project Settings. Tam w sekcji Engine można wybrać Input, a w inpucie możemy dodać element, który odpowiada za przechwytywanie klawiszy odpowiedzialnych za strzelanie. Klikamy Action Mappings i wybieramy nazwę odpowiednią, którą wykorzystamy później w blueprincie, więc nie może być jakakolwiek, tylko taka, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Najczęściej w grach strzela się przy pomocy lewego przycisku myszy, więc wybierzmy Left Mouse Button. Ale niektórzy na przykład grają na padzie i nie mają ani możliwości dotknięcia klawiatury, ani myszki, bo trzymają pada. No nie mogą, bo trzymają pada. Dlatego wybieramy Gamepad Right Trigger. Niech strzela się przy pomocy prawej ręki, no bo broń domyślnie najczęściej jest w prawej ręce, ale oczywiście można sobie to ustawić według swoich parametrów, czyli na przykład lewej, jeżeli jesteśmy leworęczni i chcemy strzelać przy pomocy lewego palca. Ok, wejdźmy do blueprinta naszego gracza, ponieważ mamy wszystko, mamy broń, nie mamy amunicji, nie mamy możliwości strzelania, więc stwórzmy klocek, który odpowiada za przechwytywanie klawiszy, które wcześniej ustawiliśmy, a więc strzał. Teraz możemy stworzyć nową klasę, a dokładnie stworzyć tą klasę, która już jest gotowa, ale stworzyć ją w tym miejscu. Wybieramy ten klocek i musimy teraz wskazać klasę, którą stworzyliśmy z naszym pociskiem nieco wcześniej. Czyli wchodzimy do głównego katalogu Content i do Projectile. Tutaj jest nasza klasa Actor z mechaniką poruszania się pocisku. Wybieramy ją, bo tak jest łatwiej wybrać i gdy jest już wybrana, wystarczy wskazać ją tutaj strzałką. Nie trzeba jej szukać na liście. Ustawiamy też możliwości, w jaki sposób się zachowuje, ale na samym początku musimy też pokazać, gdzie się pojawia i w którą stronę pędzi, czyli kierunek poruszania. Ustawiamy też, czy kula zawsze zostanie stworzona, nawet gdy koliduje z innymi rzeczami, czyli na przykład z pociskiem, który wyszedł wcześniej. To trzeba ustawić, bo różnie może być. Na przykład pocisk został stworzony, drugi został również stworzony, no i wtedy jest problem. Ustawmy położenie naszej broni, najlepiej względem świata, ponieważ to będzie punkt, w którym pojawia się pocisk. Oczywiście pozycja broni to jest środek broni, a nie jej lufa, ale prawdopodobnie nawet nie zauważycie różnicy. No i kamerę też, ponieważ w różną stronę możemy patrzeć. Nie zawsze to jest pozycja, w którą powinien... Nie zawsze X względem świata to jest pozycja, w którą stronę patrzy kamera, a względem kamery powinien ten pocisk lecieć po prostu do przodu. Więc w taki sposób, jeżeli to ustawimy, będzie pocisk w miarę naturalnie się zachowywał. Zobaczmy. Strzelamy przed siebie, widzimy, że pocisk opada, bo grawitacja go ciągnie do dołu. Możemy też go odbić od podłogi, a podłoga się nie porusza, no bo nie ma symulacji fizyki.
Jeżeli natomiast obiekt ma symulację fizyki, no to widzimy, że pocisk nie dość, że się od niego odbił, to jeszcze ten obiekt zaczął koziołkować. Chwilowo mamy ustawione opcję, że pocisk znika po 2 sekundach. To było dobre, jeżeli mieliśmy gry typu Max Payne, gdzie obliczenia naszego komputera nie były wystarczające, aby wyświetlać wszystkie pociski i łuski, które wystrzeliliśmy. Teraz myślę, że damy radę, więc aktualnie ustawiając parametry na 0, pocisk nigdy nie zniknie, chyba że wyleci poza zasięg naszego wzroku. Jeżeli wyleci za ścianę, no to w pewnym momencie zniknie, bo komputer uzna, że nie jest już nam potrzebny. Nigdy go już nie zobaczymy. W Projectile możemy również zmienić nieco inne parametry, na przykład wyłączyć grawitację. Grawitacja teraz działa z pełną siłą. Jeżeli damy 0, to pocisk po prostu poleci do przodu, nigdy nie opadając. Tak jak na przykład teraz. On w pewnym momencie wystrzelony w niebo zniknie. No i teraz widzimy, że fizyka dalej działa. Możemy też wyłączyć odbijanie się pocisku, bo teraz jak pocisk uderzy w cokolwiek, czy ruchome, czy nieruchome, odbije się i wróci mniej więcej w naszą stronę lub niekoniecznie. Teraz zatrzymuje się w miejscu, a w miejscu zatrzymuje się również, gdy uderzy w coś dynamicznego, nawet jeżeli to coś się porusza.